Dzień dobry, cześć wszystkim, witam. 14 dzień października, poniedziałek, rozpoczynamy sobie nowy tydzień na rynkach finansowych. No, zbliżamy się do połowy miesiąca już niemal, tak? 14 październik, 31 dni, jutro mamy 15, można gdzieś tam powiedzieć, że ta połowa miesiąca niemal osiągnięta. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego na głównych wykresach nam się pojawia. Jeżeli chodzi o euro USD, interwał jednogodzinowy, schemat, który na etku wyznaczony mamy, no tak naprawdę podczas sesji piątkowej to tak rozrysowane, jeżeli chodzi o tą strefę podażową. Tutaj opieramy się na mierzeniu 50%, tak, czyli klasyczna 50, strefa, w której na 50 reakcja kilkukrotnie się już pojawiła, wcześniej również ten poziom cenowy był testowany, dlatego tutaj z dużą ostrożnością podszedłbym do tematu właśnie zagrywania pozycji krótkich z tych okolic, natomiast warto na pewno tą strefę mieć na uwadze jako taką strefę kierunkową, po której może być zarówno odbicie mocne w dół, jak i wyjście górą z napędzeniem się do dalszych wzrostów. 1,0950 tak naprawdę dziś do zapamiętania to są te okolice. No i zobaczymy, jak szybko uda się strefę osiągnąć. Tutaj ta zmienność w ostatnim czasie mocno średnia, bo zobaczcie, jaka to dosyć spora wydaje się odległość nam tutaj pozostaje, a to jest raptem 20 pipsów, więc ta zmienność na etku no dosyć, dosyć mała ostatnio, więc czekamy tutaj na poprawę tego elementu zdecydowanie. Idąc dalej, GBP USD, tutaj na interwale również jednogodzinowym pozostajemy i również pozostajemy ze schematem, który w ubiegłym tygodniu też wyznaczyłem, przede wszystkim na sesji piątkowej, tak? Myślę, że to był ten okres piątkowego przedpołudnia. Poziom mierzenia 50% plus FS100, tutaj nam się to klastruje mniej więcej 5 pipsów tego zakresu. No i jeśli chodzi o kabla, również ta zmienność na razie dosyć słaba. Tutaj obszar 1.3100 nas interesuje, około, no zaokrąglając lekko, 40 pipsów tej przestrzeni nam tutaj brakuje, także wartościowo jednak wydaje się, że tutaj zmienność nieco lepsza. Także GBP USD do obserwacji właśnie 1.3100, ta okrągła strefa cenowa. Czekamy, żeby te świece tutaj nabrały trochę zasięgu i na zaksięgowanie oczywiście tego poziomu podażowego.
Idąc dalej, USDJPY, tutaj M30, tak, czyli świece z interwału 30-minutowego. Mieliśmy poziom cenowy tutaj 148,45, natomiast mocno odjechaliśmy z tej strefy po zaksięgowaniu tak naprawdę i myślę, że na razie ten poziom nie będzie nas zbytnio interesował, bo ewentualne jego wypełnienie, zaksięgowanie staje się mało realne tutaj w tej najbliższej przyszłości, powiedzmy dzisiejszej sesji, czy nawet jutrzejszej. Na pewno warto sobie te ostatnie szczyty tutaj zaznaczyć jako aktualny poziom oporu, taki no nawet i bardziej średnioterminowy, jak sobie tak spojrzymy. Strefa cenowa, zaraz zobaczymy, jaki to jest dokładnie kurs. No 149,50, tak, łatwo też do zapamiętania, 149,50. Jeżeli chodzi o Wicka z tej perspektywy jednogodzinowej, to tutaj myślę, że ten element jest kluczowy na tą chwilę, żeby zaobserwować, jak notowania zareagują właśnie na tą strefę oporu, którą mamy tutaj wyznaczoną. No jesteśmy gdzieś tam około 10 pipsów od tej wartości kursu, którą podałem. Także tutaj sytuacja jak najbardziej aktualna, dynamiczna, powinno się to w najbliższym czasie tutaj rozegrać, jeżeli chodzi o obronę lub wybicie tej strefy właśnie na USDJPY. Dobra, idziemy sobie dalej, idziemy do rynku złota. Na złocie do odświeżenia zdecydowanie ten scenariusz, natomiast jak to wygląda z perspektywy na początek szerszy interwał sesyjny i linie trendu, które mamy naniesione na złocie od dłuższego czasu. Tutaj mieliśmy pierwszą poprowadzoną, później notowania nabrały jeszcze bardziej dynamiki, więc ta linia trendu została zaostrzona ku górze. No i w ostatnim czasie, kiedy została tutaj lekko naruszona, mówiłem, że z uwagi na to, że perspektywa tutaj sesyjna nas interesowała przede wszystkim do wyznaczenia tych linii trendu, to też mówiłem, żeby poczekać, jak kolejna świeca się zamknie i zobaczcie, ta świeca czwartkowa, mocny plus tutaj na złocie. Jedynym elementem, które myślę warto zrobić, to lekko poprawić nachylenie tej linii trendu teraz już po obronie strefy, zaktualizować ją lekko. Tutaj oczywiście to połączenie z wcześniejszą reakcją jak najbardziej się spina na cieniach, natomiast tutaj do korpusu lekko poprawiam jej kształt i nachylenie powiedzmy. A co bardziej lokalnie, tak? Na pewno ta obrona linii trendu wpłynęła na to, że ta tendencja wzrostowa może dalej się rozwijać, jakby to ukierunkowanie, jeżeli chodzi o szukanie pozycji na złocie, raczej powinno być nacechowane szukaniem pozycji długich. Korekta pędząca 1 do 1, może to być interesujący schemat na najbliższe godziny tutaj na złocie. Zaraz zobaczymy sobie, jaki dokładny kurs.
2648,5 dolara za uncję to jest strefa, która nas interesuje. Nieco ponad 10 dolarów w stosunku do bieżącej wyceny 2660, czyli tak naprawdę obszar no, zdecydowanie osiągalny w dniu dzisiejszym, tak? Około 10 dolarów, czy nieco ponad, no to jest schemat, który złoto spokojnie jest w stanie wykonać. Dla przykładu sprawdzimy sobie świece ostatnie sesyjne. Tu mamy piątkową około 28, na oko patrząc ta poprzednia czwartkowa gdzieś tam pewnie za 22 dolary również osiągnięte 22-23, więc ta dyszka, która obecnie brakuje, nie jest tutaj niemożliwa, wręcz bym powiedział, jeżeli będą tutaj spadki budowane, to spokojnie do osiągnięcia ten obszar 2648,5 warto sobie tutaj na złocie obecnie zaznaczyć.